29 kwietnia 1945 roku. Południowe Niemcy. Amerykańskie buty kruszą żwir na przedmieściach Monachium. Wojna dobiega końca. Adolf Hitler siedzi w bunkrze kilka dni przed strzałem w skroń. Ale dla żołnierzy 45. Dywizji Piechoty prawdziwy koszmar dopiero się zaczyna. Dlaczego weterani zamilkli po tej akcji? Przez lata sądzono, że widzieli już wszystko, ale Dachau zmieniło ich w sędziów i katów. Cel jest blisko. Maszerują w stronę obozu. Pierwszy uderza zapach. Czuć go z odległości wielu kilometrów, zanim jeszcze zobaczą jakiekolwiek zabudowania. Mdły, gęsty odór unoszący się w wiosennym powietrzu to zapach gnijącego ludzkiego mięsa. Tysiące ciał rozkładają się w pełnym niemieckim słońcu. Dywizja Thunderbird walczy od 511 dni bez przerwy. Zaczęli w lipcu 1943 roku. Lądowanie na Sycylii, zdobycie Palermo, morderczy marsz w górę Półwyspu Apenińskiego. Przetrwali 135 dni w pułapce pod Anzio. Niemiecka artyleria waliła w nich dzień i noc, patrzyli, jak ich koledzy rozpadają się na kawałki w błotnistych okopach, potem przebili się przez południową Francję, zniszczyli linię Zygfryda i sforsowali Ren. Statystyki są bezlitosne. Wskaźnik strat w tej jednostce zbliża się do 75%. 3 na 4 żołnierzy, którzy zaczynali szlak bojowy, jest martwych lub rannych. Na nagraniach z tamtego okresu widać, twarze tych ludzi to maski z brudu i zmęczenia. Ocalali widzieli każdy rodzaj śmierci, jaki oferuje front, ale nic nie przygotowało ich na to, co czeka na końcu tej drogi. Podpułkownik Felix Sparks ma 28 lat. Dowodzi 3. batalionem 157. Pułku Piechoty. Rozkaz jest krótki. Zabezpieczyć obóz koncentracyjny Dachau. Nikt w sztabie nie wie, co to naprawdę oznacza. Obóz koncentracyjny. Wtedy te słowa nie miały jeszcze ciężaru, który znamy dzisiaj. Nie było miejsca na błąd. Na pierwszy rzut oka zwykła operacja przejęcia obiektu, ale w rzeczywistości wejście do piekła. Kamera rejestruje. Amerykańscy żołnierze zatrzymują się przed bramą. Niektórzy wymiotują, inni wpadają w furię. To, co zobaczą za drutem kolczastym, sprawi, że wielu z nich złamie prawo wojenne. Wydarzenia przyspieszyły. Tak zaczęła się historia, o której wielu miało nigdy nie opowiedzieć. 39 wagonów. Tyle stało na bocznicy przy samym wejściu do obozu. W tym momencie wszystko się zmienia. Porucznik Sparks podchodzi do pierwszego wagonu, zagląda do środka i natychmiast wymiotuje. Wnętrze jest wypełnione po sufit nagimi ciałami. Wychudzone zwłoki leżą ułożone warstwami, jedno na drugim, niczym drewno opałowe. Niektórzy mają otwarte oczy, ich twarze zastygły w ostatnim grymasie agonii. Na ziemi widać fragmenty tkanki mózgowej z roztrzaskanych czaszek. Ciała znajdują się w różnym stadium rozkładu. Jedne leżą od kilku dni, inne od tygodni. W masie gnijącego mięsa wiją się białe czerwie. Odór jest nie do opisania. Dlaczego nikt nie uciekł? Odpowiedź jest prosta. Nie było już komu uciekać. Szeregowy John Lee, twardy piechur, patrzy na zwłoki i zaczyna płakać. Puste oczy zmarłych zdają się zadawać jedno pytanie. Dlaczego szliście tak długo?
Inni żołnierze stoją w bezruchu. Część przeklina pod nosem, większość po prostu milczy. Ich umysły nie są w stanie przetworzyć tego widoku. To był pociąg śmierci z Buchenwaldu. Skład ruszył 7 kwietnia 1945 roku. Na pokładzie znajdowało się ponad 5000 więźniów. Podróż powinna trwać najwyżej kilka dni. Zamiast tego pociąg przez 3 tygodnie błąkał się między Saksonią, Czechosłowacją a Bawarią. W środku nie było jedzenia ani wody. Ludzie byli stłoczeni tak ciasno, że nikt nie mógł usiąść. Do momentu przyjazdu do Dachau zginęło 2310 osób. Przyczyny: głód, odwodnienie, tyfus. Wielu zostało po prostu stratowanych lub udusiło się w tłumie. Strażnicy SS nie reagowali. Zostawiali zwłoki tam, gdzie upadły. Gdy wagony zapełniały się martwymi, upychali żywych na samym wierzchu, bezpośrednio na ciałach kolegów. Na nagraniu widać szeregi brudnych, bydlęcych wagonów. Teraz należy pomnożyć ten horror przez 39. Ponad 2000 gnijących nagich ciał w jednym miejscu. To nie był transport. To było ruchome cmentarzysko. Sytuacja przerosła wszystkich obecnych na miejscu. Żołnierze, którzy przeszli szlak bojowy, teraz odwracali wzrok. Nie było miejsca na procedury. Wydarzenia przyspieszyły. Wojsko weszło głębiej na teren obozu. Tak rozpoczęło się wyzwalanie Dachau. 29 kwietnia 1945 roku. Żołnierze nie weszli jeszcze na teren obozu, a piekło już się zaczęło. Porucznik William Walsh dowodzi kompanią pierwszą w 157. Pułku Piechoty. Ma 25 lat. Od 500 dni bez przerwy bierze udział w walce. Myślał, że rozumie wojnę. Myślał, że widział już wszystko. Widok pociągu śmierci niszczy jego psychikę. Kiedy kompania mija wagony, z pobliskiego lasu wychodzi czterech niemieckich żołnierzy. Trzymają białą chustkę. Chcą się poddać. To SS-mani, co jasno wskazują ich mundury i naszywki. Walsh patrzy na nich. Ma przed oczami wagony towarowe, a w nich tysiące zwłok mężczyzn, kobiet i dzieci, rzuconych jak sterta odpadów. Podejmuje decyzję. Dlaczego Walsh nie wziął ich do niewoli? Wydawało się, że procedury są jasne, ale w tamtym momencie prawo przestało istnieć. Walsh rozkazuje czterem SS-manom wejść do pustego wagonu, wskakuje tam za nimi. Wyciąga pistolet i opróżnia cały magazynek. Ranni Niemcy wyją z bólu, błagają o pomoc w swoim języku. Szeregowy Albert Pruitt obserwuje całą scenę. Wchodzi do wagonu. Nie mówi ani słowa. Metodycznie kończy to, co zaczął porucznik. Strzela każdemu z nich prosto w głowę. Klasyczny strzał łaski. Czterech jeńców zostaje straconych w zimnej krwi wewnątrz wagonu wypełnionego zwłokami ich ofiar, ale to był dopiero początek. Pułkownik Sparks wchodzi ze swoim batalionem głębiej w kompleks obozowy. To, co zastają na miejscu, wykracza poza granice ludzkiego rozumu.
W głównym obozie przebywa ponad 30 tysięcy więźniów. To żywe szkielety. Ludzie ważący mniej niż 40 kg. Na nagraniach widać, ich oczy są głęboko zapadnięte w czaszkach. Skóra zwisa z kości jak zużyty materiał. Wielu nie potrafi utrzymać pionu. Tysiące kolejnych ciał leżą dokładnie tam, gdzie upadły. Są w różnych stadiach rozkładu. W barakach żywi mieszają się z umarłymi. Niektórzy więźniowie nie żyją od kilku godzin, inni od wielu dni. Nikt nie miał siły, żeby wynieść zwłoki na zewnątrz. Odór rozkładu, ludzkich odchodów i chorób jest nie do zniesienia. Wydarzenia przyspieszyły. Sparks dociera do krematorium. W kadrze widać pomieszczenia wypełnione nagimi ciałami od podłogi aż po sam sufit. Stosy są tak wysokie, że zasłaniają konstrukcję dachu. Piece opalane węglem są wciąż gorące. W środku widać spalone kości i resztki ludzkich szczątków. Wydawało się, że nic gorszego nie można zobaczyć, ale w rzeczywistości prawdziwa masakra dopiero miała nadejść. Wtedy żołnierze tracą panowanie nad sobą. Nie ma miejsca na błąd. Amerykanie przeładowują broń, słychać metaliczny szczęk zamków karabinowych. Nie biorą więcej jeńców. Tak rozpoczęła się godzina odwetu. Brakowało węgla. SS-mani nie zdążyli zatrzeć śladów przed przyjazdem Amerykanów. W kadrze widać komora gazowa ucharakteryzowana na łaźnie, obok stosy ciał czekających na spalenie. Pisarz Felix Sparks napisze później, że piekło Dantego wydawało się blade przy rzeczywistości obozu w Dachau, ale to, co wydarzyło się później, wymaga zrozumienia kontekstu. Dlaczego żołnierze 45. Dywizji Piechoty zareagowali właśnie tak? Odpowiedź jest krótka. Pamiętali masakrę w Malmedy. W grudniu 1944 roku podczas bitwy o Naroże oddziały SS zamordowały amerykańskich jeńców. 84 żołnierzy USA zostało rozstrzelanych z karabinów maszynowych na otwartym polu. Zrobili to po tym, jak Amerykanie złożyli broń. Wiadomość o tej zbrodni rozeszła się po jednostkach błyskawicznie. Po Malmedy w niektórych dywizjach narodziła się nieoficjalna zasada – zakaz brania jeńców z SS. Jeśli poddawali się żołnierze regularnej armii Wehrmachtu, trafiali do obozów jenieckich. Ale SS-mani? To była inna historia. 45. Dywizja miała już krew na rękach. W 1943 roku na Sycylii jej żołnierze zabili 73 włoskich i niemieckich jeńców. To zdarzenie przeszło do historii jako masakra w Biscari. Wszczęto procesy przed sądem polowym, ale nikt nie poniósł realnej kary. Żołnierze znali prawdziwe reguły tej wojny. Na pierwszy rzut oka to był koniec walki, ale w rzeczywistości zaczynała się egzekucja. W Dachau Amerykanie stanęli twarzą w twarz z dowodami uprzemysłowionego morderstwa. Nieoficjalne zasady miały zostać zastosowane z bezwzględną surowością. Przy wejściu do obozu stał Heinrich Wicker, 23-letni podoficer SS miał za zadanie poddać placówkę. Prawdziwy komendant Martin Weiss uciekł 2 dni wcześniej. Zabrał ze sobą najbardziej doświadczonych strażników. Wicker został na miejscu z grupą około 560 ludzi. Większość z nich była chora, ranna lub pochodziła z jednostek karnych SS. Wielu z nich to węgierscy ochotnicy Waffen-SS, którzy ledwo mówili po niemiecku. Słychać chrzęst butów na żwirze. Amerykanie przeładowują broń. Nie było odwrotu, nie było miejsca na błąd. Tak zaczynały się ostatnie minuty strażników z Dachau. 29 kwietnia 1945 roku. Wyzwolenie obozu w Dachau zamienia się w egzekucję. Większość strażników uciekła przed przyjściem aliantów. Zostali tylko ci, których przysłano tu w ostatnich dniach wojny. Dla Amerykanów nie ma to znaczenia. Mundur SS to wyrok. Porucznik Howard Walsh wkracza na teren obozu, rozpoczyna selekcję, ale nie robi tego, by chronić jeńców. Rozdziela żołnierzy Wehrmachtu od formacji SS. Zwykli poborowi trafiają do jednej grupy, SS-mani do drugiej. Około 60 mężczyzn zostaje zapędzonych na składowisko węgla przy tylnej bramie. Wielu z nich to ranni i chorzy wyciągnięci z lazaretu, kuśtykają pod ścianę. Walsh wydaje rozkaz sprowadzenia broni maszynowej. Na miejsce przybywa porucznik Daniel Drain z kompanii M. Prowadzi sekcję karabinu maszynowego kaliber 30 setnych cala. Dlaczego Amerykanie złamali konwencję genewską? Pauza. Ponieważ widok stosów ciał w obozie odebrał im resztki litości. SS-mani stoją pod murem. Niektórzy trzymają ręce nad głowami, inni splatają dłonie na karku. Wiedzą, co się wydarzy. W kadrze wyobraźni widać, jedni błagają o litość w języku niemieckim, inni stoją nieruchomo, czekając na śmierć. Szeregowy William Curtin rozstawia karabin, celuje prosto w grupę. Walsh stoi tuż obok. Dalszy przebieg zdarzeń pozostaje przedmiotem sporów. Walsh będzie później twierdził, że kazał strzelać tylko w razie próby ucieczki. Curtin zapamiętał to inaczej. Według niego padła krótka komenda. Dajcie im popalić. Karabin maszynowy rozdziera ciszę dziedzińca. Huk w zamkniętej przestrzeni jest ogłuszający. Pociski tną rzędy ludzi. Ciała uderzają o mur i bezwładnie opadają na ziemię. Krew pryska na beton i hałdy węgla. Seria trwa zaledwie 10 sekund. Broń nagle zacina się lub kończy się taśma amunicyjna. Zapanował chaos, ale to nie był koniec. Większość Niemców żyje. Leżą na ziemi, jęczą, próbują pełznąć w stronę cienia. Amerykańscy żołnierze nie czekają na naprawę karabinu. Wyciągają karabinki, strzelby i pistolety, wchodzą między rannych. W kadrze widać, żołnierze idą powoli, niemal metodycznie. Każdy ruch jest precyzyjny. Dobijają rannych strzałami w głowę, jeden po drugim, bez słowa. Porucznik Jack Bushyhead obserwuje masakrę. Nie było miejsca na błąd, nie było też drogi odwrotu. Ciała zostały na składowisku węgla. Sąd ogłosił wyrok wiele lat później, ale nikt nie poniósł realnej kary.
Skład węgla zamienia się w rzeźnię. Felix Sparks słyszy pierwsze strzały. Jest w innej części obozu, kiedy wybucha kanonada. Reaguje natychmiast. To nie jest odgłos walki. To miarowy, kontrolowany dźwięk egzekucji. Sparks biegnie w stronę hałasu. Kiedy dociera do składu węgla, obraz wbija go w ziemię. 16 SS-manów leży pod ścianą. Część już nie żyje, inni walczą o oddech. Krew miesza się z pyłem węglowym na betonie. W powietrzu unosi się gęsty dym i zapach prochu. Amerykańscy żołnierze stoją nad rannymi. Metodycznie ich dobijają. Dlaczego żołnierze zaczęli strzelać do jeńców? Wydawało się, że prawo wojenne obowiązuje wszystkich, ale widok stosów trupów zmienił ich w katów. Sparks wyciąga pistolet. Nie celuje jednak w Niemców. Strzela dwa razy w powietrze, żeby zagłuszyć ryk karabinów maszynowych, przerwać ogień, krzyczy na całe gardło, przerwać ogień. Niektórzy żołnierze podnoszą głowy. Wyglądają jak w transie. Sparks podbiega do karabinu maszynowego i siłą odpycha celowniczego. Padają twarde rozkazy. Dopiero wtedy lufy opadają. Na ziemi leży 16 ciał. Kolejni ranni jęczą pod ścianą. To jest zbrodnia wojenna. Sparks to wie. Jego ludzie też to wiedzą, ale panuje ciężka cisza. 30 minut wcześniej ci sami żołnierze mijali wagony wypełnione zwłokami. Widzieli pomieszczenia wypełnione ciałami aż po sufit. Czuli słodki zapach palonych zwłok i widzieli komory gazowe. Na nagraniu widać, żołnierze nie patrzą sobie w oczy. Sparks wydaje rozkaz udzielenia pomocy rannym Niemcom. Do składu węgla zostaje wezwany porucznik Howard Bechner. Jest chirurgiem batalionowym. Na miejsce dociera około godziny 16. Widzi kilkunastu SS-manów rozciągniętych wzdłuż muru. Niektórzy jeszcze się ruszają, próbują pełzać. Słychać jęki konających. Bechner jest lekarzem, składał przysięgę. Jego jedynym zadaniem jest ratowanie życia, bez względu na mundur. Chirurg przechodzi powoli przez plac, patrzy na zakrwawionych SS-manów, nie wyciąga apteczki, nie dotyka nikogo. Po prostu odwraca wzrok i odchodzi. W kadrze lekarz mija rannych i chowa ręce do kieszeni. Później, podczas przesłuchania, Bechner zezna pod przysięgą, nie zbadał ani jednego z nich. Nie pomógł nikomu. Sąd ogłosił wyrok w milczeniu. To był dopiero początek rozliczania Dachau. Tak historia zapisała ten dzień. 17 strażników. Tyle ciał leży pod wieżą B. Egzekucje w obozie Dachau przenoszą się w kolejne sektory. Relacje świadków są sprzeczne. Jedni mówią o próbie ucieczki, inni wspominają o chęci poddania się. Fotografowie korpusu sygnałowego dokumentują miejsce zdarzenia. Zdjęcia nie kłamią. Ułożenie ciał wskazuje jednoznacznie. Niemcy zostali zastrzeleni w momencie poddawania się. Mieli ręce uniesione wysoko w górze. 7 kolejnych SS-manów ginie przy wieży strażniczej. Późniejsze śledztwo wykaże, to była nieuzasadniona egzekucja. Ale to dopiero początek chaosu. Czy amerykańscy żołnierze mogli powstrzymać rzeź? Tak.
Ale wielu z nich wybrało milczenie. Więźniowie Dachau są wolni, ale wolność to dla nich za mało. Chcą zemsty. Amerykańscy żołnierze nie tylko na to pozwalają. Oni dają im narzędzia. Rozpoczyna się polowanie. Strażnicy SS biegają między barakami. Niektórzy próbują desperackiej sztuczki. Zdejmują mundury i zakładają pasiaki. To nie działa. Więźniowie pamiętają każdą twarz. Przez lata analizowali rysy swoich oprawców, każdy grymas, każde spojrzenie. Kiedy znajdują SS-mana, rzucają się całą grupą. Na nagraniu widać, dwóch więźniów dopada strażnika, mają łopatę. Kilku amerykańskich żołnierzy stoi obok, patrzą. Nikt nie wyciąga broni, nikt nie wydaje rozkazu, że przestać. Łopata unosi się i opada. Raz za razem. Metal uderza o kość. Czaszka strażnika pęka. Krew i tkanka mózgowa bryzgają na beton. Amerykanie odwracają wzrok, ale nie odchodzą. Pozwalają dokończyć dzieła. Kawałek dalej inny więzień znajduje ukrytego żołnierza SS. Zaczyna skakać po jego twarzy. Ciężkie uderzenia butów niszczą tkankę. Amerykanin przygląda się masakrze. W końcu rzuca tylko jedno zdanie. Masz w sobie mnóstwo nienawiści. Więzień potwierdza skinieniem głowy. Nie przerywa. Kiedy kończy, z twarzy strażnika nie zostaje nic. Amerykański żołnierz odwraca się na pięcie i odchodzi. W innym miejscu trzech młodych żydowskich mężczyzn właśnie wypuszczonych z baraków szuka sprawiedliwości na własną rękę. Wydarzenia nabierają tempa. Nie ma już odwrotu. Tak wyglądał dzień wyzwolenia. Jedna z podstodół pod obozem. Tam znaleźli jednego z najbardziej sadystycznych strażników SS. Próbował zniknąć. Miał na sobie chłopskie ubranie, chciał wtopić się w tłum. Więźniowie dopadli go pierwsi. Bili go gołymi rękami i wszystkim, co nawinęło się pod dłoń, aż przestał się ruszać. Kapelan patrzy na to, przytakuje i robi notatkę. Nie będzie żadnych zarzutów. Dlaczego nikt nie reagował na te samosądy? Odpowiedź jest prosta. Gniew był silniejszy niż procedury. Rabi Eli Bonin, amerykański kapelan wojskowy w Dachau, obserwuje scenę, której nigdy nie zapomni. Skrajnie wycieńczony więzień, niemal szkielet, ledwo trzyma się na nogach. Podchodzi powoli do martwego esesmana leżącego w błocie. Rozpina spodnie i oddaje mocz na twarz trupa. Robi to powoli, z pełną świadomością. Rabin stoi obok. Nie wykonuje żadnego ruchu. Kolejny świadek, rabi Max Eichhorn, składa zeznanie o tym, co więźniowie robili ze złapanymi strażnikami. Staliśmy z boku. Patrzyliśmy, jak ci ludzie są bici na śmierć. Ciosy były tak silne, że ciała pękały, a wnętrzności wypływały na ziemię. Nikt nie przerwał egzekucji. Dokładna liczba zabitych esesmanów do dziś pozostaje zagadką. Oficjalny raport armii sporządzony przez podpułkownika Waltera Felinsa wymienia 17 zabitych przez wojska amerykańskie. Felix Sparks podaje inne dane. Szacuje od 30 do 50 ofiar, licząc łącznie działania żołnierzy i więźniów. Późniejsze badania korygują te liczby. Amerykanie mieli zastrzelić od 35 do 40 osób. Do tego dochodzi od 25 do 50 strażników zabitych przez wyzwolonych więźniów. Łączny bilans to od 60 do 90 ciał. To była masakra. Z punktu widzenia prawa zbrodnia wojenna.
Ale to dopiero początek mrocznej prawdy. Większość SS-manów zabitych tego dnia w Dachau nie miała nic wspólnego z prowadzeniem obozu przez ostatnie 12 lat. To nie oni obsługiwali komory gazowe. To nie oni prowadzili eksperymenty medyczne. To nie oni zakatowali tysiące ludzi na śmierć. Ci ludzie uciekli kilka dni wcześniej. Komendant Martin Weiss zniknął. Wyżsi oficerowie SS zniknęli. Doświadczeni strażnicy, którzy służyli w Dachau latami, dawno opuścili posterunki. Wyparowali. Na miejscu zostali tylko ci, których rzucono do obozu w ostatniej chwili. Ludzie, którzy nie znali mechanizmów tej fabryki śmierci. Historia dopadła niewłaściwych katów, ale zemsta nie szukała sprawiedliwości. Szukała krwi. Wydarzenia przyspieszyły. Nie było już odwrotu. 300 żołnierzy Waffen-SS przyjechali prosto z frontu wschodniego. Zaledwie kilka dni wcześniej walczyli z Armią Czerwoną. Byli chorzy, ranni i skrajnie wyczerpani walką. Dlaczego trafili do Dachau? Rozkaz był jasny. Mieli poddać obóz Amerykanom. Dla wielu z nich ten przydział wydawał się darem od losu. Myśleli, że uciekli z piekła na wschodzie do bezpiecznej bazy na tyłach. Ale rzeczywistość była inna. Weszli prosto w centrum masakry. Zostali rozstrzelani za zbrodnie, których nie zdążyli popełnić. Sam mundur stał się dla nich wyrokiem śmierci. 188 tysięcy więźniów. Tyle osób przeszło przez bramy Dachau między 1933 a 1945 rokiem. Statystyki są bezlitosne. Co najmniej 41 tysięcy ludzi straciło tu życie. Przyczyny zgonów? Głodzenie, szerzące się choroby, brutalne tortury i egzekucje. Więźniowie umierali podczas pseudomedycznych eksperymentów lub zostawali zamęczeni pracą ponad siły. Tylko w ostatnich 4 miesiącach, od stycznia do kwietnia 1945 roku, w samym obozie głównym zginęło ponad 11 tysięcy osób. Jaki był stan obozu w momencie wyzwolenia? Liczby nie kłamią. W dniu przybycia Amerykanów śmiertelność wynosiła 200 osób na dobę. Dachau nie było zwykłym obozem, było pierwszym. Otwarto je zaledwie 5 tygodni po przejęciu władzy przez Hitlera w 1933 roku. To tutaj stworzono wzorzec dla całego systemu zagłady. Na nagraniach archiwalnych widać betonowe baraki, wysokie wieże strażnicze i drut kolczasty pod napięciem. To był poligon doświadczalny SS. Tutaj szkolono strażników obozowych. W Dachau dopracowywano techniki tortur, metody dehumanizacji i systemy totalnej kontroli nad człowiekiem. Stąd te rozwiązania eksportowano dalej, do Auschwitz, Buchenwaldu i Bergen-Belsen. Ale Dachau to także początek innej mrocznej historii. Obóz stał się pierwszym miejscem, gdzie więźniowie służyli jako żywe króliki doświadczalne. Niemieccy lekarze prowadzili tu badania, których świat wcześniej nie widział.
W kadrze widać dokumenty procesowe. To zeznania doktora Franza Blachy, czeskiego lekarza, który był więźniem Dachau. Podczas procesów w Norymberdze opisał on szczegółowo to, co działo się w obozowych laboratoriach. Nazistowscy lekarze sprawdzali tam granice ludzkiej wytrzymałości. Głównym tematem badań był wpływ ekstremalnego wychłodzenia na organizm człowieka. Wydarzenia przyspieszyły, ale to był dopiero początek odkrywania prawdy o tym miejscu. Tak tworzył się model fabryki śmierci. 300 więźniów. Tylko tylu wybrano do eksperymentów z hipotermią. Bilans. Od 80 do 90 zgonów. Najczęstsza przyczyna – nagłe zatrzymanie akcji serca. Organizm po prostu przestawał walczyć z zimnem. Dlaczego nikt nie przerwał tych tortur? Odpowiedź jest prosta. Dla lekarzy SS badani nie byli ludźmi, byli tylko materiałem testowym. Kolejny etap – malaria. Procedura była precyzyjna. Więźniów zamykano w szklanych klatkach. Wewnątrz znajdowały się tysiące zainfekowanych komarów. Insekty gryzły bez przerwy, aż cel został osiągnięty. Infekcja była pewna. Później testowano granice przeżycia na morzu. Inmates zmuszano do picia wyłącznie słonej wody morskiej. Kolejne grupy trafiały do komór ciśnieniowych. Symulowano warunki na ogromnych wysokościach. Eksperyment kończył się w jednym momencie. Wtedy, gdy płuca ofiar dosłownie eksplodowały pod wpływem ciśnienia. Na 200 osób biorących udział w tych testach, 80 zmarło na miejscu. Na nagraniu z procesu widać świadka. To doktor Blacha. Zeznaje spokojnym głosem. Opisuje rutynę. Strzał w kark, ciało na nosze, transport do krematorium. Blacha badał te zwłoki. Widział kobiety mordowane przez powieszenie, rozstrzelanie i zastrzyki z trucizny. Niektóre z nich były w zaawansowanej ciąży. Tuż przed wyzwoleniem zapadł wyrok na specjalną kategorię więźniów. Akcja Noc i mgła. Ludzie całkowicie odcięci od świata, bez prawa do kontaktu z kimkolwiek. Zostali zlikwidowani co do jednego. Blacha po inspekcji potwierdził ten sam schemat. Każdy z nich miał dziurę wylotową z tyłu czaszki. Warunki bytowe nie istniały. Pomieszczenia były tak zatłoczone, że sprzątanie stało się niemożliwe. Brak kąpieli przez wiele miesięcy. Latryny, które nie nadawały się do użytku. Brak jakichkolwiek leków. Ale po wejściu aliantów prawda wyszła na jaw. W magazynach szpitala SS znaleziono ogromne zapasy medykamentów. Przez lata leżały kilka metrów od umierających ludzi. Nigdy ich nie wydano. Dla nowych więźniów przygotowano specjalny rytuał powitalny. Musieli stać na zewnątrz całkowicie nago, godzinami, od świtu do późnej nocy. Pora roku nie miała znaczenia. Mroźna zima czy upalne lato, procedura była niezmienna. Lata 1942 do 1945. Statystyki są porażające. Co najmniej 7 tysięcy osób w całym systemie obozowym poddano eksperymentom medycznym. Blisko 200 niemieckich lekarzy stacjonowało w placówkach tylko po to, by prowadzić te testy.
Bezpieczeństwo i cierpienie nie figurowały w ich raportach. Administracja SS wiedziała o wszystkim. Każdy protokół miał ich pełną akceptację. Wizualna rekonstrukcja. Amerykańscy żołnierze wchodzą do środka, idą przez Dachau, widzą dowody 12 lat systematycznego ludobójstwa. Chwilę później stają twarzą w twarz ze strażnikami SS w czystych mundurach. Na pierwszy rzut oka żołnierze pilnujący porządku, ale w rzeczywistości kaci, którzy przed chwilą odłożyli broń. Czy kogoś dziwi, że w tej sekundzie puściły im nerwy? Że broń sama wystrzeliła? 2 maja 1945 roku. 3 dni po wyzwoleniu. Kurz wciąż nie opadł. 3 maja 1945 roku. 4 dni po wyzwoleniu obozu. Szef sztabu wydaje rozkaz rozpoczęcia oficjalnego śledztwa. Zadanie otrzymuje podpułkownik Joseph Whitaker. To 41-letni prawnik służący w biurze inspektora generalnego 7. Armii. Whitaker wchodzi na teren Dachau. Od razu zaczyna pracę. Przeprowadza szczegółowe badania kryminalistyczne na placu węglowym. Robi dokumentację fotograficzną, mierzy trajektorię pocisków, zbiera z ziemi łuski, znajduje kaliber 45 mm wystrzelony z pistoletów, znajduje ślady po ogniu z karabinów maszynowych, wizualne potwierdzenie, ślady po kulach w murze są jednoznaczne, pociski uderzały w ścianę na wysokości klatki piersiowej. To dowód, że SS-mani stali pod murem w chwili egzekucji. Nikt na nikogo nie szarżował, nikt nie próbował uciekać. Podpułkownik przesłuchuje pod przysięgą niemal 20 żołnierzy. Na liście są wszyscy, od generałów po szeregowców. Każdy, kto widział egzekucję lub o niej słyszał. Z zeznań wyłania się obraz chaosu, czystej wściekłości i nieoficjalnego morderstwa. Czy żołnierze kłamią? Ich wersje wydarzeń się wykluczają. Może to adrenalina tamtego dnia, może poczucie winy, a może po prostu chronią swoich kolegów. Na nagraniu widać napięcie. Kapral Curtin uparcie twierdzi, że porucznik Walsh wydał mu bezpośredni rozkaz do otwarcia ognia. Walsh zaprzecza pod przysięgą. Twierdzi, że zezwolił na strzały tylko w przypadku ataku ze strony Niemców. Inni żołnierze mówią wprost, żaden rozkaz nie był potrzebny. Wśród oddziałów krążyło jedno hasło – wystrzelać wszystkich z SS. Porucznik Bushyhead potwierdza to w swoich zeznaniach. Szeregowy William Compitel dodaje: to było ogólne odczucie całej jednostki. Nikt nie planował brać jeńców. Zeznania są obciążające, ale ujawniają coś jeszcze. Ci ludzie nie próbują niczego ukrywać, nie czują wstydu. Niektórzy są wręcz dumni. Oni widzieli Dachau od środka. Przeszli przez rampę i baraki obozu śmierci. Widzieli, co robili SS-mani. W tamtej sekundzie prawo przestało istnieć. Konwencja genewska przestała mieć jakiekolwiek znaczenie. Liczył się tylko odwet. Whitaker zamyka akta. Dowody są twarde, ale wyrok wcale nie jest oczywisty. 8 czerwca 1945 roku. Tego dnia podpułkownik Whitaker kończy oficjalne śledztwo. Raport nosi tytuł Dochodzenie w sprawie rzekomego złego traktowania niemieckich jeńców wojennych w Dachau.
Wnioski są jasne. Amerykańscy żołnierze dopuścili się egzekucji. Dlaczego doświadczeni oficerowie złamali prawo wojenne? Odpowiedź kryła się za bramami obozu. Widok tysięcy zwłok odebrał im resztki powściągliwości. Na pierwszy rzut oka żołnierze wyzwalający obóz, ale w rzeczywistości kaci wymierzający natychmiastową sprawiedliwość. Wydarzenia potoczyły się błyskawicznie. Już przy wejściu do obozu porucznik William Walsh zauważył wagon towarowy. W środku znajdowało się czterech niemieckich żołnierzy. Poddali się. Walsh wydał rozkaz i osobiście ich zastrzelił. Na nagraniach i zdjęciach widać, ranni jeszcze żyli. Wtedy podszedł szeregowy Pruitt. Dobił rannych serią z bliska. To nie był koniec. Akcja przeniosła się w głąb kompleksu. Walsh oraz porucznik Bushyhead przeprowadzili selekcję jeńców. Rozdzielili żołnierzy Wehrmachtu od funkcjonariuszy SS. Tych drugich zapędzili na teren składu węgla. Amerykańscy żołnierze ustawili ich pod murem. Rozległy się strzały z karabinów maszynowych. W kadrze widać, ciała padają na ziemię pod betonową ścianą. 17 SS-manów zginęło na miejscu. Wielu innych odniosło ciężkie rany, ale to był dopiero początek chaosu. Kolejna egzekucja miała miejsce niedaleko wieży strażniczej numer B. Tam Amerykanie zabili siedmiu kolejnych Niemców. Whitaker w raporcie używa twardych słów. To było całkowicie nieuzasadnione wykonanie kary śmierci. Bez sądu, bez dowodów winy poszczególnych ludzi. Słychać przeładowywanie broni i krzyki. Amerykańscy żołnierze działali w amoku. Nie było miejsca na błąd. Raport dokumentuje każdą kulę i każde ciało. Dokument Whitakera stał się dowodem na to, że granica między wyzwolicielem a mordercą bywa bardzo cienka. Tak powstał jeden z najbardziej mrocznych zapisów w historii amerykańskiej armii.